Udało mi się dopaść Jacka. Za chwilę będą antypes. Czy ty już odpadłeś?
Nie, i czuję się wyśmienicie, wyobraź sobie, Moniu. E, Nawet mam jeszcze żetonów kilka, więc e, wszystko jest na dobrej drodze. No.
Rozumiem, że do tego anty chcesz dojść po prostu na sit-oucie.
E, Nie, no skończę papieroska i wracam tam do stołu, bo tam zacząłem ładnie stół traszować, już, już mnie wszyscy nienawidzą, więc e, teraz e, jadę tam kontynuować zaraz e, moją walkę z e, donkami przy stole. <laughs> Ja jakoś tam powolusiu, jakieś piętnaście tysięcy mam w tej chwili.
I rozumiem, że jutro jeszcze cię tu zobaczę.
No daj Bóg, e, bo w, ja ostatnio w tych turniejach e, większych jakoś tak mm, tych drugich dni to nie oglądałem zazwyczaj. Mm, No więc może jak już przyszedł ten moment e, przełamania w, na początku listopada, to może uda mi się i tutaj e, coś pograć. No ale na razie no to co tam, czwarty level się kończy, to co tu można powiedzieć, no. Ale dobry stół mam. Fajny, fajny mam stół i e, jest sporo akcji. E, Jest, e, no ludzie, znaczy lu- ludzie sporo, sporo dobrych kart dostają. Ja to tam jakieś samo jest ścierwa, z którymi próbuję coś tam w- pograć. No ale, ale jest wesoło, dzieje się.
Ale mówiąc fajnie, masz na myśli to, że przeciwni- przeciwnicy są słabi, czy wręcz przeciwnie?
Nie, znaczy jest, jest sporo gry po prostu, no. Jest sporo gry. Siedział Simon u mnie na stole, k- e, mm, no, nieszczęśliwie się tuż przed przerwą mm, wywalił. E, On zrobił, zrobił sporo zamieszania na stoliku. No ale teraz dosa- dosiadł się za to w, wdowa i Artino. E, No więc e, warszawskie klapsy tam coś próbują w, poszaleć. E, Mam z, też po prawej w Zbyszka z grubego stołu. E, Jest Sławek e, w, z Moskwy. No jest, jest, jest dobra gra. No, po prostu fajny, fajny stół, bo się, bo się można, można się fajnie sprawdzić. No.
No dobrze, będziemy w takim razie czujnie się przyglądać.
Pozdrawiam.